Apokalipsa dzień po dniu. Wywyższanie Słowa Bożego. Posłyszeli oni donośny głos z nieba do nich mówiący: wstąpcie tutaj. I w obłoku wstąpili do nieba, a ich wrogowie zobaczyli ich. Apokalipsa, rozdział 11, wiersz 12. Prorok Daniel opisał panowanie króla Nabuchodonozora, inaczej Nebukadnesara, w następujący sposób. Wielkość twoja wzrastała i sięgała aż do nieba, panowanie zaś twoje aż po krańce świata. Daniel 4, 22. Wszyscy znali starożytne imperium Babilonu. Jego sława była ogromna i chyba nie mogła już być większa w tamtych czasach. Na przestrzeni wieków wiele osób pragnęło zdobyć chwałę, próbując w podobny sposób dostać się do nieba. Budowniczowie starożytnej wieży Babel, rodzaju 11:4. Szatan, gdy był jeszcze znany jako niosący światło, Izajasz 14, 13 i 14, czy mały róg w wizji proroka Daniela, Daniel 8, 10 i 11. Zauważmy, że wszyscy oni pragnęli wstąpić do nieba, ale nigdy nie zostali tam zaproszeni ani dopuszczeni, w przeciwieństwie do dwóch świadków. To właśnie do tych dwóch świadków zwrócił się donośny głos z nieba, którym bez wątpienia był głos Pana nakazujący: wstąpcie tutaj. Podobnie jak sława Nabuchodonozora objęła całą ziemię, tak na początku XIX wieku Biblia rozprzestrzeniła się po całym świecie, jak nigdy wcześniej w historii. W 1804 roku powstało Brytyjskie i Zagraniczne Towarzystwo Biblijne w celu szerszego rozpowszechniania i używania Pisma Świętego. W 1816 roku założono Amerykańskie Towarzystwo Biblijne, którego misja polegała na dostarczeniu Biblii do rąk każdego człowieka na świecie. Wybitni amerykańscy protestanci, tacy jak John Jay, pierwszy prezes Sądu Najwyższego Stanów Zjednoczonych, i Francis Scott Key, twórca hymnu narodowego, pracowali nad udostępnieniem Biblii wszystkim ludziom. Obecnie jej fragmenty są dostępne w prawie 2000 języków, a całe Słowo Boże zostało przetłumaczone na ponad 700 języków. Jednak prawie 1,5 miliarda ludzi nie posiada Biblii w swoim własnym języku. Wciąż jest wiele do zrobienia w kwestii popularyzacji Pisma Świętego. Po 1260 latach papieskich represji i prześladowań podczas rewolucji francuskiej, Biblia została w końcu wyniesiona na piedestał i uwielbiona. Jak Chrystus, żywe Słowo, po swoim zmartwychwstaniu wstąpił w obłoku do nieba i został uwielbiony przez Ojca, Dzieje Apostolskie 1:9. Tak samo Słowo Biblia wstąpiła do nieba w obłoku, rozprzestrzeniając się na cały znany wówczas świat. Dzieje Apostolskie 2:47.
Niech nasze słowa dotrą do nieba razem. Panie, dziękuję Ci za oddanych tłumaczy, drukarzy i dystrybutorów Biblii, którzy pracują nad wypełnieniem proroctwa i rozprzestrzeniają Pismo Święte po całej planecie. Do dalszego studiowania. Księga Habakuka, rozdział 2, wiersz 2, Ewangelia Mateusza, rozdział 24, wiersz 14, Apokalipsa, rozdział 10, wiersz 11.